Valve zabrało całkowicie dostęp do C S G O, co jest moim zdaniem totalną odklejką z ich strony, bo rozumiem, jakby C S dwa zastąpiło C S G O i by było przynajmniej tak samo zajebistą grą jak C S G O, ale nie. C S dwa to totalny syf i założę się, że każdy się ze mną zgodzi. Dlatego ja, jako naczelna Sigma i hakier, znalazłem metodę, jak zagrać w C S G O i to nie na boty, tylko normalny, pełnoprawny matchmaking. Tak, dobrze słyszysz. I w tym filmie zagramy sobie w C S G O. Założę się, że przy oglądaniu tego filmu poleci ci łezka wokół z nostalgii, także zostaw lajka, suba i słuchajcie, zagramy sobie na Nuke'u. Ale nie pykniemy sobie takiej zwykłej gierki, bo to by było nudne. Musi być jakieś urozmaicenie, czyli najlepiej jakiś challenge. Także tak, wymyśliłem coś takiego, bo jak dobrze wiecie, na mapie Nuke jest masa metalowych rzeczy. Barierki, progi, łączenia, a nawet cały bombsite. Wziąłem pięć osób i zagramy challenge, że nie można dotykać metalu nogami. Każdy dostał po trzy życia. Jeżeli ktoś straci wszystkie, to od razu zostanie wyrzucony z meczu. Oglądajcie do końca, bo działy się serio za mocne akcje.
Dobra, znacie zasady wszystkie?
Znamy.
Znamy, znamy.
Dobra, dobra, dobra.
O matko, skułem się.
Ja też się skułem w tym momencie. Side
O nie. Side, side, side. Nie gadaj, że zaplantował na side. Ja pierdzielę.
E,
E, Tetris, straciłeś życie. Straciłeś życie.
No.
Nie, też straciłem. Dobra, dobra. Dobra, jak straciłem życie, dajesz się wszystko. Chodzę już.
Super, defuj.
Jest, dobra.
Że jak straciłem życie, to mogę chodzić.
Tak, tak, tak. Czyli kto stracił życie? Ja?
Ja.
Ja.
I ja.
A ty tylko nie ja, kurwa.
<laughs> To nie jest za dobry start.
A spójrz na ramię.
Co, co?
A widzisz? F B I. Już wiemy, jak wchodzimy, chłopaki, na B. Idziemy.
Dobra, to jaki plan?
W dupie myżur.
Na
<laughs> No to to jest dobry plan.
Jest, jest, jest.
Rzucam mu najda. Dostał, dostał. Góra, góra, góra. Leży. Jestem sam na trzech?
Tak, na żaden.
Dobrze.
Śmiesznie wychodzi.
<laughs> On po metalu chodził, debil. Tracił życie. Gorzej jak mi na... zaplantują pakę gdzieś, gdzie jest metal.
Spójrz pod siebie, spójrz pod siebie. Lewo.
Ale nie, nie nadepnąłem. Nie wiem, ryzykować czy nie. Będę mieć wtedy tylko jedno życie. Dobra, dobry flash. A, no nie! No przez... Dobra.
Super, już może, już może, bo wszedł.
A, dobra.
W kurniku jest, defuj na
Prawo.
Cep, no nie wierzę, straciłem życie po nic.
Ajajaj.
Czyli mam ostatnie życie już na początku, no nie.
O nie.
O, o nie.
Zapomniałem się i wskoczyłem na...
Ja.
No to ile masz? Jedno?
Ostatnie.
Wol, było blisko. Jest silo. O nie! A nie! Kurde, nie skułem się, ale zginąłem przez to.
Łazi po tym silosie. No nie, ja sam zostałem, ja się nie dam rady tego ugrać. Chodź tu.
Jeszcze jeden jest.
Dobrze.
Dół, dół, dół teraz.
Dół.
Skacz, skacz, <laughs> widziałem go. Dobrze.
Obliczył skok.
Nie!
<laughs> Co się dzieje? Jestem jeden na jeden.
Las na blisko był wcześniej.
Nie, ale ja mam jedno życie.
No.
Chyba przegramy tę rundę. Miało być tak pięknie.
Nice try.
O! Nie.
Co się stało? Żartujesz sobie.
Źle spadłem.
Przegrałeś?
Przegrałem.
Dobra, no to do widzenia.
Nara.
Na razie.
<laughs> Nara.
Dzięki za odcinek.
<laughs> My zostaliśmy we czterech.
Damy radę, panowie.
Leży, leży.
Chyba wupa. Nice, ładnie.
Nie wiem, czy nie jeszcze jeden outside.
Plecy, plecy.
Jest, dobra, ja pierdzielę.
Dobrze.
Nie ogarnęli jeszcze, że my tylko outside gramy.
Się nie ogarnęli, że tylko outside gramy.
No, jeden gość ma fajny awatar.
<laughs>
<laughs>
Kto ma najwięcej życia?
Nie! Chyba się skułem, dobra, lecę po niego.
Ja mam jeszcze dwa.
Ma smoka. Za daleko, kurwa.
<laughs>
Czekaj, ja próbuję, ja próbuję. O, udało się, nie udało się, mam jedno życie.
Zabijcie go! Jest, leży.
Super, dobra. Kurde, niepotrzebnie poświęciłem jedno życie.
Nice. O kurde.
Ja też, ja mam ostatnie.
Nie ostatnie.
Kurwa, ja mam trzy.
<laughs>
No jasny gwint.
<laughs> Zaraz będziesz grał sam. Co jest? On wszedł tutaj na blisko.
Tu jest plecy! Leży.
Jaki? Co za frajer?
Leży.
Dob- Oj, obity.
Obity jest, siedem H P ma.
O nie, chciałem zrobić.
Wychyl na niego. On pójdzie zaplantować.
Patrz, patrz, dobrze, tak jest.
Tak, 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 tak! Ej, jest szansa, wygrywamy to. Gramy we czterech, mamy ten challenge i to wygrywamy.
Tylko że mamy trójkę czy w dwójkę mamy po jeden H P?
Trójkę.
Jasny gwint.
<laughs> Idą tu. O nie, jeszcze jeden tu jest.
Nice! Dobra, oj.
A!
Na B?
Na kwadracie, tak. Idą chyba B.
Ugh.
<laughs> Ładnie.
O, o, uważaj, kurde.
Kurde, <laughs> ja tu nie mam wyjścia. Dobra.
Przeskakuj.
Nie.
Nie.
Dobra, ukośnik heal chyba.
No.
Ugh.
Zanim ty tam dojdziesz, to trochę minie.
Ugh. Ugh. Nie!
O!
Jezus Maria!
O kurde.
Ale mam zawał.
Wybuchniesz.
Ja tu zginę?
dwadzieścia H P.
Nie!
Nie! Co?
Nie! czterdzieści pięć dwóch dostał.
Jaki pech!
Jezu, ale to jest stresująca gra, ty.
No.
Jeszcze.
I on się zawsze tu kampi. Nienawidzę tego gościa, on się zawsze tu kampi.
Nice.
Ja myślę, że nie. No nie, nie można tutaj dziesiąty raz w tym samym miejscu stać, a jednak on tu zawsze stoi, no.
O nie, to jest... <laughs>
Giń! Giń! Dobrze!
O, dwóch jest na sajcie.
Ej, kurwa.
Dwóch.
Dobra, już mogę, bo się
Jeszcze u mnie jest.
Dobra, mam.
skułem.
Koko, Koko, musisz żyć,
Leży.
Mam.
musisz ty.
Ty masz o, ostatnie życie.
Ja już miałem stracone.
Wszyscy mamy ostatnie życie.
A wiesz przez kogo?
Przez kogo?
Strikto, kurwa.
Czemu?
<laughs> Bo mnie zablokowałeś.
<laughs> Ja. Dobra, ja się poświęcam, idę na B.
O kurwa.
O, wupa!
Ja ukasuję, czekaj. Super.
<laughs> Ale wężyk gąsiego. O!
O, ale boli!
<laughs> Odsuń się.
Dobra, umarł, umarł.
Defuj!
Defuj.
Defuj! Nie!
Nie zdążysz już.
Oj! Oj, było tak blisko, a tak się starałem, skakałem między tymi kafelkami i nic.
Jesteśmy tero. Chodźcie na B, chodźcie na B.
Jesteście pewni tego B?
Tak.
Tak, tak.
Na pewno jest lepsze niż...
<gasps> Ju, ale byłoby blisko.
Tutaj nie zaplantuję. Ktoś musi na kafelek wejść jeden.
Okej.
Skocz na to, na to, to.
Na szkło możesz.
No dawaj, wskakuj na to.
A, nie, co
Obity jest.
Pilnujcie mnie.
my robimy?
Leży jeden.
Nice, nice.
Ja tu jedyny chronię tego.
Ja nie wierzę. Chroń, żyj, żyj, żyj.
Dobrze, i lewo? Tak, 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 Casey, Casey!
Ja tylko tak.
Kozacko, kozacko, to było genialne.
Dobrze. I tak musimy grać chyba cały czas, nie? Bo inaczej
No,
Musimy na to B chodzić.
to nie...
bo na A nie jesteśmy w stanie zaplantować.
No tak.
<laughs> Nie ma innej opcji.
Dobra. Ej, ja mam pakę.
No to nie będzie... Musisz jakoś skoczyć na ten kafelek.
Plantuj.
Ja cię chronię jakoś.
Dobra, jest.
Ja cię chronię jakoś.
Dobra, jest.
Nice, Koko!
Super, Koko!
Dałeś. O kurwa, jeszcze jeden.
Dobra, gościu, śpi.
Plecy, kurde.
Tu, nożuję go. Schowaj się, schowaj się. Aj,
Dobrze.
Po co?
ładnie.
Mamy podsadzkę.
Jest tu... O, ale co za klesz.
Leży. Pojedynczo, pojedynczo.
<laughs> Teraz ja.
Dawaj, dawaj.
O!
Dawaj, teraz ja. O.
Lub.
No elo, elo.
No elo, elo, siema. Uważaj!
O, e, plecy idą.
A ja mam pakę!
Leży.
Ej, plecy, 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 na
Musisz jakoś dać nam.
Gdzie?
besie.
Trzymam, trzymam tutaj.
Otwieraj drzwi.
Kurde.
<laughs>
Dobra, śpi.
Wojna, super, plantuj.
Plantuj.
O, <laughs> się chowam. O, tutaj oczy do drzwi.
O!
Double doorsy.
Paka na ciebie, Koko, chyba. Prawo, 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 plecy, plecy.
Plecy, plecy, plecy. Nice, nice, nice.
Dobrze!
Daj flesza tu i chodźcie.
Hangar jeszcze jeden jest.
Ja, do... Dobrze. Kozak, kozak.
Koko.
Został ostatni.
Nie!
Plecy był.
Łysy został. Dobra, plantuj, jest dużo czasu.
Blisko już.
Nie ma paki.
A.
Ile jest na outside?
Idę ci pomóc jakoś.
Widziałeś go.
To można zliczyć?
Widziałem go.
Można.
Płód ci zasłania.
Nie. Bierę. Nie, nie!
Nice, nice.
Super! Jasny gwint.
O, emeczka.
<laughs> O, emeczka.
Ja pierdzielę, aż mnie brzuch boli ze stresu.
Mhm.
Gorzej niż na matmie.
Nie wiem, czy tam nie przyszedł.
Dobrze, dobrze.
Dwóch jest, A W P jeszcze tam.
Z lewej A W P?
Ta, smoka sobie dajcie tam.
Posadzę cię, chodź.
Super.
Leży A W P.
Nice. Czekaj jeszcze chwilę.
Co wy robicie?
Bo był jeszcze jeden, nie jestem pewien.
Nie!
Feniks, Feniks.
Uciekam. siedem H P mam.
No nie! Stajesz sam, masz siedem H P. Dobrze. I drugi jest tutaj za tobą. Idź, idzie.
Nie!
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 Kurde, to tak blisko.
Tak blisko było.
dziewięćdziesiąt cztery.
Nie gadaj!
Ogólnie robimy rambusta.
O, to jest bardzo dobry pomysł.
Na outside.
Ale to mamy iść do tego boksa, nie?
No, cześć.
Podsk- czekaj, podskocz jeszcze, nie?
Raz.
No, no.
Hangar.
Dwa. Nie!
<laughs> A i góra, góra, góra.
Góra, silos jest. Leży.
Hangar, tam jesteś. Dwóch.
Wszystko jest możliwe. Nice, nice!
Nie!
Tak jest!
Tak, jaki szef, jaki szef!
Tak jest.
Nadepnąłeś! Ej, nie gadaj, nie gadaj.
Żegnam.
Wyszedł, <laughs> ja pierdzielę.
Nie!
Lecę, bo chcę. Oj.
Chodź, Koko, ty masz pakę, nie?
Gdzie ty jesteś?
Do widzenia.
Ktoś nadepnął?
A jak?
Nie gadaj.
Nie gadaj. Nie gadaj.
I mamy wracać po tę pakę.
Żegnaj, Koko.
Do widzenia.
O nie!
<laughs> Nie, jesteśmy na dwóch na jednego gościa i...
A, szybko uciekam! Goni mnie! A!
Nie mo. Dobra, wychylam ja. <gasps> Co za leś, dwadzieścia pięć sekund mamy.
Palił. Lecę.
Wbijaj.
Nie widzę go tu.
Pakę bierz i uciekaj.
Uciekam szybko, szybko.
Uciekaj.
Biegnij, biegnij, dziesięć sekund masz.
dziesięć sekund, dziesięć sekund, dawaj, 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 dawaj.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem,
O.
A, sześć.
Nie, nie zdążymy.
Nie zdążę.
Ja pie...
Nie, ej, będzie jest!
Yeah.
Tak, tak, nie! Nie wierzę, co się stało!
Super!
Ja pierdzielę, w ostatniej sekundzie.
Jasny gwint, we dwójkę, nie?
O, moje ręce.
Na końcu we dwójkę byliśmy.
O kurde, ale to było mocne.
Ja, dwóch odpadło w ostatniej jeszcze.
Ja
Ja
Ja pierdzielę.
pierdzielę.
pierdzielę, Koko, co my zrobiliśmy?
Ja.